Dzień dobry, Krzysztof Petek z tej strony. Nie jestem prawnikiem, jestem politologiem, który gdzieś tam na studiach miał zajęcia z prawa, ale skonsultowałem się z paroma ludźmi, którzy znają się na rzeczy i mam taką konkluzję, która może być trochę przerażająca. Otóż, choćbym był wielbicielem Nawrockiego, choćbym mu stawiał ołtarzyki, palił świeczki, stawiał klęczniki przed jego obrazkiem, to i tak wiem i wiedziałbym, gdybym był uczciwy, że on nie może zostać prezydentem. Co gorsza, Rafał Trzaskowski również nie może zostać prezydentem. Jemu też nie stawiam ołtarzyków, <laughs> oczywiście. Jestem analitykiem, wyborcą, a nie wyznawcą. Ale na czym problem polega? Gdyby trzymać się litery prawa, to nie ma żadnych podstaw prawnych, żeby zaprzysiąc prezydenta, póki nie dokonana zostanie dokładna reforma systemu sądowniczego. Do 2 lipca formalnie Sąd Najwyższy ma wydać uchwałę o ważności wyborów. To wiemy, bo miesiąc tam od ogłoszenia wyników. Jeśli uchwałę wyda Izba Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych, należy ją uznać prawnie de jure za niebyłą, niewydaną, ponieważ Izba Kontroli Nadzwyczajnej, co stwierdziły polskie sądy oraz dwa sądy międzynarodowe, unijne, nie jest sądem. Bo to są prawnicy, którzy nie zostali powołani do Sądu Najwyższego, albo, żeby być precyzyjnym, zostali powołani przez ludzi, którzy nie stanowili Krajowej Rady Sądowniczej, bo ta rada została powołana nielegalnie. Innymi słowy, nie sędziowie powołali prawników na sędziów, zatem ci drudzy także nie są sędziami. Może to skomplikowane, ale wydaje mi się, że w trakcie społecznej dyskusji przez ostatni co najmniej miesiąc każdy już zrozumiał, o co chodzi. Żeby ktoś mnie powołał na prezesa firmy, musi być upoważniony przez zarząd tej firmy. Jeżeli zamiast zarządu tej firmy zbierze się grupa lumpów w parku i powołają mnie na prezesa firmy X, to ta firma nie musi mnie uznawać za swojego prezesa, nie powinna, nie ma prawa. I nikt nie ma prawa mnie uznać, tylko ewentualnie ta grupka lumpów, która zrobiła taki dowcip. Nie nazywam tych prawników lumpami, daję tylko przykład. Jeśli legalni sędziowie Sądu Najwyższego nie uznają wyborów legalni, czyli ci powołani wcześniej, przed zaistnieniem tej dudycznej Krajowej Rady Sądowniczej, no to pozostaje pewne zawieszenie. Ale nawet gdyby uznali, jakaś tam grupa seniorów uznała wybory za legalne w tej chwili, no to na jakiej podstawie? Wiemy, że nie wiemy, ilu ludzi głosowało na Karola Nawrockiego, ilu na Rafała Trzaskowskiego. Ludzie mówią, na pewno więcej jednak na Karola. To na takiej bazie sąd ma wydać stwierdzenie, że jednak dobra, Karol, bierz stery. Precyzja. Praca urzędów wymaga precyzji. W urzędzie skarbowym ja go 3 grosze zapłaciłem kiedyś za mało podatku, bo nie zauważyłem tego 0,3, to przyszło mi wezwanie, za które musiałem zapłacić, wtedy jeszcze chyba 20 zł. Ja płaciłem za wezwanie, przelew, który kosztował mnie złoty 50 i 3 grosze dopłacić. Precyzja. Nie podoba mi się to, ale rozumiem ideę. Marszałek nie ma i nie będzie miał podstaw prawnych, żeby zwołać Zgromadzenie Narodowe w celu zaprzysiężenia nowego prezydenta, ponieważ Państwowa Komisja Wyborcza nie wie, ile padło głosów na którego kandydata. Zatem Sąd Najwyższy, nawet gdyby tylko głosami legalnych sędziów chciał głosować, nie może zdecydować, że ważne są wybory, bo nie wie. Nie ma danych od Państwowej Komisji Wyborczej, jakie głosy, które były ważne, kto nieważne, czy dokonano fałszerstw i ilu. Na razie powiedziałem interpretację, ktoś powie, dlaczego tak sądzisz. To zasadne pytanie. Zatem przyjrzyjmy się prostej sprawie. Jeśli Jarosław Kaczyński, drżący teraz, pomyśli sobie, co się może stać, jeżeli zgodnie z prawem będą działać, już nie mówię pan Bodnar, ale ludzie prokuratury na przykład, jeśli doszłoby do przywrócenia praworządności, po prostu stanu takiego, że nie ma wątpliwości, że wszystko jest zgodne z konstytucją, to przed sądem powinni stanąć wszyscy, którzy brali udział w oszustwie. Że to może być kilka, nawet kilkanaście tysięcy ludzi, no to trudno.
Podstawa prawna jest duża, ponieważ takie fałszerstwa są karane z urzędu. Artykuł 127 Kodeksu Karnego. Za samo przygotowanie do popełnienia przestępstwa związanego z zamachem stanu, a takie systemowe zafałszowanie wyborów można już podciągnąć pod zamach stanu, za samo przygotowanie tego to jest od 3 do 20 lat. Popatrzcie, kto mając na celu pozbawienie niepodległości, oderwanie części obszaru lub zmianę przemocą konstytucyjnego ustroju Rzeczpospolitej Polskiej, podejmuje w porozumieniu z innymi osobami działalność zmierzającą bezpośrednio do urzeczywistnienia tego celu, podlega karze pozbawienia wolności na czas nie krótszy od lat 10 albo karze dożywotniego pozbawienia wolności. Dożywocie. I teraz, a 3 do 20 za samo przygotowanie samodzielne na przykład czegoś albo działanie, a zmiana efektu wyborów prezydenckich podciągana jest przez prawników pod zamach stanu. Inna rzecz, że ten artykuł 127 już mógłby być bezpośrednio stosowany do przywódców PiS-u, bo to, co zrobili z systemem prawniczym przed niemal 10 laty, to już był zamach stanu. Zresztą Jarosławowi Kaczyńskiemu parę razy się wyrwało, zmieniliśmy ustrój, zmieniliśmy ustrój. Pewnie później któryś prawnik powiedział, panie, nie mów pan tego głośno, wszyscy wiedzą, że tak, ale nie mów pan, bo to jest karalne. Więc później posługiwał się eufemizmami. Drodzy, sprawstwo kierownicze, już pomijam tamtej sprawy wielu lat, to badane jest tak jak teraz badana jest, mam nadzieję, skutecznie. Sprawa fałszerstw przy wyborach, drugich wyborach Andrzeja Dudy. Ale mamy tutaj sprawę bieżącą sprzed niespełna miesiąca. I teraz kwestia taka. Sprawstwo kierownicze z całą pewnością należy przypisać Jarosławowi Kaczyńskiemu i panu Czarnkowi również, bo on tam zajmował się głównie organizacją tego, tworzeniem tej całej sieci fałszywek, fałszywych przedstawicieli pod obcą banderą, flagą i tak dalej. No i te szkolenia. Ludzie są przestraszeni. Tysiące ludzi, wyznawców PiS-u, to są ludzie, którzy są zwykłymi fanatykami, zmanipulowanymi przez różne republiki i inne tego typu media, zmanipulowanymi przez proboszczów, którzy zamiast zajmować się tym, do czego są powołani, Formalnie przynajmniej. Czyli szerzeniem wiary, mówieniem o moralności i tak dalej. Zdaje się, z tym się powinny wiązać kazania i działania. Podjęli się działań politycznych na masową skalę, a im wyżej w hierarchii, tym bardziej bezpośrednio się tego podjęli i to jest do udowodnienia. To ci ludzie są przerażeni, ci na dole, ci, którzy wzięli udział w tym szalbierstwie, ponieważ uznali, że prawo grupy tak zwanej prawicowej jest do stanowienia władzy i do sprawowania jest ważniejsze niż litera prawa w demokracji. To jest trochę tak, jak wielu mówi, prawo naturalne, mając na uwadze prawo stworzone na rzecz religii, jest ponad prawem stanowionym. Nie rozumiem w ogóle, jeżeli ktoś mówi prawo naturalne, to mam wrażenie, że chodzi o takie prawo z czasów jaskiniowych, że kto ma większą pałę i mocniej uderzy, albo pierwszy uderzy, ten ma rację. To jest prawo naturalne. Że większy zjada mniejszego, ten, co ma większe zęby, pokonuje tego, co ma mniejsze. To jest prawo naturalne. Nie, żebym chciał tak funkcjonować, ale tak to rozumiem. Niektórzy mówią, że prawo naturalne to jest to, które wymyślono na rzecz tej czy konkretnej religii. To już absolutna paranoja. Ale odsuwam, bo tylko daję przykład. Bardzo wielu uznało, że jeśli ich przywódcy duchowi oraz ich przywódcy polityczni mówią, że trzeba tak zrobić, zaryzykować, w razie czego mów, że się pomyliłeś czy pomyliłaś, no to ci ludzie zmanipulowani jak roboty zrobili swoje. I dzień po dniu wychodzi na jaw, jak bardzo zrobili swoje, ale też pojawiają się. To Tomasz Wiejski mówił u siebie, że do niego się zgłosiła trójka bodaj ludzi, którzy są przerażeni, bo wzięli udział w oszustwie, ale nie rozumieli, jak bardzo się narażają i jak bardzo zostaną porzuceni. Bo ci koordynatorzy z tej grupy, no uciekło mi teraz, jak to się nazywało, ta grupka, o której mówiłem niedawno, tej grupy związanej z niby kontrolą wyborów, tam ruch kontroli wyborów, zdaje się, pisowski, ci koordynatorzy już nawet nie odbierają od nich telefonów. Wielbłąd zrobił swoje, wielbłąd może sobie umierać na pustyni. I ci ludzie zgłaszają się do mecenasów, prawników, pytając, co zrobić. Osobiście, jeżeli ktoś taki mnie słucha, drodzy Państwo, proponuję zgłosić się i to nie do jakiegokolwiek prawnika, nie do prokuratury, bo możecie trafić na jednego z licznych, bo to jest 2 do 3 tysięcy ludzi, zwolenników, wyznawców Ziobry. Tylko zgłoście się do mecenasa Giertycha, napiszcie do niego, albo zadzwońcie, albo pójdźcie, powiedzcie, jak sprawy się mają. Dlatego, że jeśli ujawnicie swoją rolę, to możecie dostać status małego świadka koronnego, czyli duże złagodzenie kary, albo nawet dużego świadka koronnego, jeżeli wiecie dużo.
i całkowite zatarcie, niestanowienie kary. Albo po prostu idźcie, bo uważacie, że jednak uczciwość jest ponad wszystko. Opowiedzcie o tych szkoleniach tajnych, o planach, o zaleceniach. Pamiętacie taki moment, ja to wykorzystam w książce. W książce mogę sobie nadawać znaczenie pewnym słowom, ale chcę wam przypomnieć, bo książka Zabić prezydenta jest political fiction, ale opiera się na dokładnie tym, co się stało od dnia wyborów, chociaż są też retrospekcje wcześniejsze tam, od dnia wyborów przez całe lato, co się dzieje dziś, teraz i co już fikcyjnie, mam nadzieję, będzie się dziać w tej książce, ale na pewno zacytuję Karola Nawrockiego. Pamiętacie wieczór wyborczy, kiedy z zaciśniętymi pięściami wielu czekało na wyniki wyborów i w pewnym momencie Karol Nawrocki, taki człowiek, no nie błyszczący elokwencją, tak? Nie stawiałbym go na czele kandydatów do mistrza mowy polskiej. Nie stawiałbym go na czele nigdzie, nawet na ringu bym go nie stawiał. Tak widzę, że on blagier także chyba w tej kwestii, a nieważne. W pewnym momencie wziął mikrofon, powiedział: wygramy tej nocy. Jarosław Kaczyński też to powtórzył. To znamienne, ale to jeszcze żaden dowód. Ale w pewnej chwili powiedział: jeśli upokorzy się lud mój, nad którym zostało wezwane moje imię, i będę błagać, i będę szukać mego imienia, będą szukać mojego imienia i odwrócą się od swoich złych dróg, ja im wybaczę, a kraj ich ocalę. Ni przypiął, ni przyłatał powiedział coś takiego. To zresztą jest parafraza drugiej księgi Kronik 7:14. Gdyby ktoś się interesował cytatami z Biblii. Niedokładna zresztą. I teraz pytanie, czy Karol Nawrocki nie był w stanie się nauczyć, czy było to specjalnie przekręcone, żeby dać pewne hasło. Dla chętnych zacytuję szybciutko oryginał. Jeśli upokorzy się mój lud, nad którym wezwano mojego imienia, będą się modlić, szukać mego oblicza i odwrócą się od swych złych dróg, to ja wysłucham z nieba, przebaczę ich grzechy i uleczę ich kraj. Ale tylko jako ciekawostka. Dlaczego cytat biblijny, zresztą nie okraszony przez Karola Nawrockiego stwierdzeniem, że to jest cytat z Biblii, został wypowiedziany w takim gorącym momencie oczekiwania?
I teraz pytanie. Bardziej pytanie fabularne do mojej książki, którą możecie zamawiać tu w pierwszym komentarzu. Jest specjalny link. Dziękuję tym, którzy już zamówili, zaufali mi, bo muszą poczekać 2 miesiące, aż ta książka przyjdzie. Ale jeśli mnie nie zeżre w czasie najbliższej wyprawy hrabia Dracula, a raczej nie, bo jadę tam po raz 18, będę odwiedzał jego zamek, już się zaprzyjaźniliśmy, no to wrócę i dokończę pisanie książki, będzie wydana. To tam to, co powiedział Karol Nawrocki, przeczytacie, jeśli to kupicie. Karol Nawrocki daje hasło do rozpoczęcia wielkiego fałszerstwa wyborczego. Zapraszam i do zamawiania, i do subskrybowania. Przekroczmy 8000 i pójdźmy dalej. Zapraszam do wspierania na różne sposoby. Przez najbliższy miesiąc będę rzadziej, jeszcze może jutro, pojutrze. Jutro nie, bo prowadzę jakieś szkolenie. Pojutrze jeszcze będę mógł coś opublikować normalnie, w miarę normalnie, to znaczy mając komputer pod ręką. W międzyczasie przez najbliższe tygodnie będę wrzucał krótkie filmiki, pewnie nieokraszone już jakimś wejściem, intro, muzyką, czymkolwiek, nie montowane w żaden sposób, z innym nieco dźwiękiem, bo bezpośrednio z komórki, ale coś będę tam opowiadał, ale na pewno rzadziej, bo będę w toku akcji. Nadrobimy, spokojnie nadrobimy, bo warto trzymać rękę na pulsie. Tak to widzę.